I ruszyły. Juan Luoo dobrze przyjął start, nie najgorzej także Książę Patryk i Lady Modern. Został Fantastic Dream, nie najlepiej także Jack Black wystartował. Juan Luoo i Książę Patryk na czele. Lady Modern, a wyłamuje, o, fatalnie wyłamuje Maspeth. Wciąż na czele Juan Luoo przed Księciem Patrykiem i klaczą Lady Modern na czwartym miejscu. W tej chwili Hermione Marie, tuż koło niej galopuje Niam. No zdaje się, że Maspeth mocno wyłamał. No i teraz jest przedostatni, tuż za nim Jack Black. 600 metrów do celownika, na prostą wyprowadzi chyba Juan Luoo, który ma kanat. Juan Luoo, Książę Patryk i Lady Modern polem Hermione Marie. Ale Juan Luoo z przewagą jeszcze. Juan Luoo, Lady Modern dostała teraz troszkę z bata i poprawiła, jest druga. Juan Luoo prowadzi, Lady Modern, Książę Patryk. Juan Luoo ze sporą przewagą. 100 metrów do celownika Juan Luoo. Juan Luoo wciąż jest pierwszy, polem rozpędza się Niam i także Hermione Marie. I za chwilę celownik Juan Luoo, Niam, Hermione Marie, Lady Modern i pozostałe konie. Ostatni Maspeth.